Cześć, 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 tu ja Jacek. Jest 11 czerwiec, godzina 7:20. Boże Ciało. <clears throat> Dzisiaj w moją podróż miałem wyjechać około godziny 2:33. To miała być trasa na 200 km. Tymczasem o tej godzinie właśnie rozpoczęła się najwięcej deszczu spadło, zaczął intensywnie padał deszcz. W tej chwili ta pogoda się stabilizuje. Według ostatnich prognoz, które tutaj z internetu ściągnięte, no rzeczywiście tych opadów już nie będzie. A więc jak będzie wyglądać dzisiaj moja trasa? Otóż wyjadę w trasę około godziny 9 i ma trasa to około 120 km. Ja sobie zdaję w tej chwili sprawę z tego, że za bardzo tego wszystkiego nie widać. No zmniejszę troszeczkę tutaj to, aby tą trasę, chociaż zrzut tej trasy pokazać wstępny, jaki został zaplanowany. Ona trasa będzie wieść z Gniezna, pojadę sobie tutaj na początku w kierunku Czerniejewa, aby tam do Czerniejewa tylko dotknąć. Następnie pojadę na Czeluścin, Grzybowo, następnie pojadę w kierunku Wólki, z Grzybowa tam przy Bokami, potem do Słupcy, Kosewa, no i potem przez Smolniki Połowickie, Przybrodzień, Powidz, Witkowo, no i tradycyjnie przez Trzuskołoń, Folwark, Nową Wieś, Kędzierzyn, Szczytniki Duchowne, wrócę do Gniezna. A dzisiejsza trasa zakłada jazdę około 120 km. No a więc, no wydaje mi się, że nawet około godziny 16 powinienem zameldować się z powrotem w domu. Za dużo jedzenia też nie będę brał, <clears throat> ale przede wszystkim dzisiejszy ważny ma ubiór, ponieważ no wiadomo, koszulka Gniezno to jest jak gdyby podziękowanie dla pana prezydenta, należy nasz region tutaj gnieźnieński jak najbardziej propagować, ponieważ no rzeczywiście w tym Gnieźnie w tej obecnej sytuacji, która tak naprawdę zaczyna powoli już wracać do normalności, dzieje się bardzo dużo. Mamy także oczywiście pod krótki rękawek, na to założę bluzkę z długim rękawem, no zobaczymy, jak to się sprawdzi, potem krótki rękawek, no i w razie czego będę się stopniowo na trasie ściągał poszczególne elementy, tak aby w krótkim rękawku zostać. No i przede wszystkim spodnie, one koniecznie krótkie. Rzeczywiście kolejnym etapem są te kartki, które rozpisuję od jakiegoś czasu. Tak sobie wymyśliłem, że nie będę już drukował zrzutów ekranowych, ale będę po prostu zwyczajnie na tych miejscach, gdzie należy pojechać i gdzie drogi mogę nie znać, no będę po prostu szczegółowo sobie tutaj opisywał. Tu mamy przykład. No zobaczymy. Kolejny raz pewnie to się sprawdzi. Tak naprawdę ostatnim takim wyjazdem, kiedy to było, ja nie pamiętam, ale to było Sępólno Krajeńskie, kiedy drukowałem, no potem rzeczywiście to już mijało się z celem. Kolejny materiał rozpoczynam kręcenie w domu, a to dlatego, że chcę po prostu w momencie, kiedy wyjadę, już od razu jechać, ponieważ no nie, no mówię, no cały czas czekam, aż ta pogoda się ustabilizuje. Ja myślę, że to jest kwestia godziny, aby tutaj decyzję podjąć, co dalej. No i na pewno to w żaden sposób to nie wpłynie. No czas przejazdu nie ma problemu, mogę wrócić koło godziny 16, 17, to już jest najmniejszy problem. Jeśli faktycznie wyjechałbym o tej godzinie, koło godziny 9, No chciałbym do tej Słupcy przede wszystkim dojechać koło godziny 12, a więc byłby to całkowicie niezły czas. Według prognoz, które w tej chwili mam dostępne, ten opad powinien się pojawić jeszcze jeden około godziny 11, ale potem rzeczywiście tego opadu już być nie powinno. Inna sprawa jest taka, że to tak naprawdę w tym miesiącu jest dosyć miesiąc bardzo ciekawy, a więc tutaj jak gdyby ten wyjazd dzisiejszy może być jednym z tych nielicznych, którym pokonam 100-kilometrową trasę, a więc szkoda tego dnia wolnego, które daje Państwo zmarnować. Co jeszcze wezmę? Otóż tradycyjnie podeprę się tutaj już oczywiście troszeczkę nieaktualną, ale może pokażę. Ja chcę mi tutaj... O! No, spadła książka jeszcze. Mam tutaj taki atlasik, bardzo ciekawy zresztą, który swego czasu został, był, części okazywały się w Głosie Wielkopolskim. One bardzo tutaj, bardzo ciekawy jest ten atlas. No i ja go też często czasami go biorę w trasę. Warto zwrócić uwagę na szczegółowość tego. No może tu przewróćmy na stronę, gdzie Kunik, może nie, może wyżej. Spróbuję tutaj znaleźć tablicę. No tu mamy Gniezno, tu mamy Trzemeszno. Tutaj będziemy mieć Wilczyn. O właśnie, tutaj mamy to właśnie miejscowość, które tutaj planuję dojechać. No tutaj akurat nie widzę, może tutaj na tablicy 98. Ale rzeczywiście wtedy zakup w tamtym czasie wydawał się taki sobie, a rzeczywiście zakup, o tutaj ta miejscowość, Jezioro Powidzkie z drugiej strony, ciekawe czy tam można dojechać do jeziora. Potem będę wracał przez Smolniki Powidzkie, tak jak wspomniałem, Powidz. No i zobaczymy, to jeśli chodzi dzisiaj o jedzenie, to także oszczędnościowo, ponieważ no, uczę się po prostu jak najmniej jeść po drodze. Tradycyjnie będą to żelki, może ze dwie skibki chleba. Nie mam niestety bananów, ale mam dwa izotoniki, na które na pewno dzisiaj to sobie to za chwilkę przygotuję. Dobrze, i to by było w sumie na tyle. Wydaje się, że kwestią tylko godziny jest to, żeby w tą trasę wyjechać. To by było na tyle i do zobaczenia już bezpośrednio z trasy. Tradycyjnie, już może to nie tradycyjnie, może inaczej. Po raz kolejny nie będę tego początku robił na rynek, który po prostu przez miasto chcę tylko i wyłącznie przejechać. Cześć, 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 tu ja Jacek. No właśnie. I tak sobie jadę, i tak sobie jadę, i tak sobie jadę, i tak sobie jadę tym rowerkiem, i jadę, i jadę, i w końcu stwierdzam, że chyba pora się zatrzymać. Zrobić jakieś zdjęcie, zrobić kilka, nakręcić krótki film o tym, co mnie do tej pory spotkało. No tak, w tej chwili licznik pokazuje jakieś 25 km. Około 25 km. Średnia jest fajna, bo średnia dochodzi w tej chwili do 23 prawie na godzinę, a więc jadę bardzo szybko, jadę siłowo. No i jestem w miejscowości Sobiesienie. No to jest tutaj na tym odcinku. Bardzo dużo samochodów tutaj jedzie, to jest bardzo dużo. Jestem tutaj właśnie na odcinku drogi łączącej tutaj od Czeluscina wyjechałem kawałek drogi do 15 i skręciłem na Grzybowo. Zastanawia mnie fakt, dlaczego tych samochodów tutaj tyle jedzie. No przecież tutaj co po chwilę jakiś samochód jedzie. No nie wiem, no może to jakieś uroczystości, bo to dzisiaj Boże Ciało, no nie wiem. No fakt jest taki, że dzisiaj świetnie, ten wiatr jest minimalny. Ja go trudno jednoznacznie go określić, bo ten wiatr to moim zdaniem wieje od takiego troszeczkę południowego wschodu. To rzadko się zdarza. On powinien mi dać potem do Gniezna, jeszcze wjechać mi w plecy. No zobaczymy, jak to będzie. W tej chwili udaję się do Słupcy, na kolejny przystanek w Słupcy. Rower spisuje się świetnie, a żelki właśnie otworzyłem chyba raczej z nudów. Tradycyjnie słuchaweczki na uszach, bidonik na miejscu. No i jadę w koszulce. No właśnie. Reklamując moje piękne miasto, w którym mieszkam, a więc jedno z najpiękniejszych miast w Polsce. Tudzież ówdzież można też się pochwalić systemem zarządzania w tym mieście, jak i w powiecie, więc też wielkie, wielkie brawa. No dobra, znowu jedzie samochód, a więc ja nie mam pojęcia, co tutaj się ta droga jest taka ruchliwa. Być może jest jakiś objazd. No nie wiem, trudno mi jednoznacznie powiedzieć. Dobra, jadę dalej przez Grzybowo, potem Szembrowice, coś takiego, no nieważne. Potem przez Stawy dojeżdżam do Strzałkowa, ale Wólka jeszcze powinna być i dopiero powinno być Strzałkowo. Dobra, to gdzieś tam wyjadę w każdym razie. No, także gdzieś tam wyjadę w Słupcy, tam się dopiero zatrzymam się chwilę na tym placu głównym przy rynku. No to do zobaczenia w późniejszym etapie mojej wycieczki. O właśnie, było to Gulczewo, było właśnie tutaj ta tablica była i to właśnie dojechałem do końca tej wsi. Muszę zobaczyć, co się z tą lampką stało jeszcze. No dobra, to później. Jak będę w domu. Cześć, cześć, tu ja Jacek. No, zatrzymałem się w Słupcy, a właściwie za Słupcą. Zastanawiam się, dlaczego, chcecie wiedzieć pewnie dlaczego tak. Otóż w Słupcy na rynku po prostu mnie policja nie wpuściła. Okazało się, że idzie procesja. No i nie było szans na to, żeby na rynek wjechać. Powiedzieli mi, że dalej jak kieruję się na Giewartów, dalej ławeczki będą, a potem jadę dalej na Kosewo. No, ławeczki będą, mogę sobie spokojnie usiąść. No i tych ławeczek spotkałem aż jedną. Kilka słów o tej jeździe, która mnie w tej chwili spotkała do Gniezna. Po wyjeździe z domu, po sprawdzeniu intensywnie pogody, okazywało się, że nie ma być opadów. I rzeczywiście to się potwierdza. Potwierdza się także to, że ten wiatr dzisiaj jest naprawdę minimalny. Kolejna rzecz, która się potwierdza. Potwierdza się także to, że jazda do Słupcy, najlepiej jechać bokiem do Słupcy, ale nieunikniony jest niestety wjazd mniej więcej na drogę krajową numer 92. Można to ominąć, ale ja dzisiaj tak pojechałem. No i rzeczywiście przyznałem się tej ścieżce, która jest od Wólki praktycznie do Słupcy, no i jest to tragedia. No niestety, o ile z Bartkiem wtedy jechaliśmy i jechałem kiedyś do Zagrowa, nie zwróciłem na to uwagi, no dzisiaj tragedia. Co kawałek trzeba na dobrą sprawę zwalniać, co kawałek trzeba wyhamowywać. No jest takie jazda siłowa, jak ja w tej chwili jeżdżę, zaczynam jeździć siłowo już od jakiegoś czasu, no to jest nie dla mnie, tak? No to powiedzmy schodzenie rzędu prędkości, powiedzmy tam 20 paru po spędzeniu tam 6, powiedzmy do schodzenia do rzędu 15, a nawet 10 i nagle przyspieszanie i znowu, no to bardzo, bardzo męczy. W tej chwili tutaj tak już wyjeżdżam ze Słupcy, w tej chwili zjem coś, no i będę jechał dalej. Zatrzymię się potem w Giewartowie na chwilę na wjazd i potem już w Kosewie, no i potem podejmę decyzję, którędy wracam do Gniezna, bo ten Kosewo jak gdyby będzie tym punktem, o którym już kiedyś mówiłem, że warto było na to Jezioro Powidzkie z drugiej strony pojechać.
Trudno mi powiedzieć na temat wiatru cokolwiek dzisiaj, no bo ten wiatr, no moim zdaniem ten wiatr wieje, tak jak mówiłem, od południowego wschodu, aczkolwiek on się chyba troszeczkę obrócił na bardziej na południowy i zobaczymy, do Gniezna powinien on mi dawać troszeczkę w bok i powinien wiać w plecy. No zobaczymy, jak to będzie potem już na drodze bezpośrednio ze Smolnik, bo ja się boję tej drogi Smolniki Powidzkie Przybrodzin. No bo jest ciężko tam przejechać, tam rzeczywiście stan tej techniczny tej drogi jest paskudny. Mój rower wygląda tak. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No czuję się świetnie, za chwilę zjem. Dzisiaj mam 4 skibki chleba, więc wróciłem do tego jedzenia chlebowego, ale to tylko na krótki moment przy takich kilometrach to naprawdę trzeba tyle, żeby... Bo praktycznie zostało mi w tej chwili według moich wyliczeń gdzieś w granicach 3 godziny jazdy na dobrą sprawę, więc ja podejrzewam, że powinienem być w domu około godziny wpół do czwartej. Ten wyjazd, tak jak wspomniałem, w czerwcu 2020 roku z jednym chyba bodajże wyjazdów. Na to wszystko wygląda, że tych wyjazdów długich w tym roku, znaczy w tym roku będą, ale w tym miesiącu najprawdopodobniej już nie będzie. No dobra, to by było w sumie na tyle, to co miałem do przekazania. Słupca, miasto powiatowe. Aha, jeszcze jedna rzecz. Rzeczywiście drogi rowerowe są oznakowane. Tutaj widziałem gminę Strzałkową, która miała oznakowane, gmina Słupca, która miała oznakowane, no ale jeśli ma to wyglądać, powiedzmy, takiej kostce brukowej, no to ja dziękuję za takie ścieżki rowerowe, to ja wolę naprawdę się przemęczyć, wolę tych samochodów usłyszeć z boku i jechać normalnym asfaltem, gdzie powiedzmy ten jedzie się o wiele szybciej niż w ten sposób. No dobrze, to by było na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego wejścia. Cześć, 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 tu ja Jacek. <clears throat> Dojechałem nad Jezioro Powidzkie, ale z drugiej strony, od Giewartowa. Tak, właśnie jestem na Jeziorze Powidzkim i teraz to Jezioro Powidzkie spróbuję okrążyć dookoła w miarę możliwości dostępnymi drogami asfaltowymi, a więc udam się w tej chwili do Kosewa, no i następnie będę się kierował już w kierunku domu przez Anastazewo. Mamy w tej chwili godzinę 12, jest południe, więc bardzo, bardzo ciepło na dworze, wiatru praktycznie nie ma. Jechając tu trzykrotnie trafiłem na procesję, dwukrotnie udało mi się, że mnie przepuścili, no a niestety nie udało się, żeby mnie przepuścić i to było w Słupcy, na domiar złego. Ja się czuję świetnie, no woda cieplutka, no a więc początek kąpieli przed nami. Niebawem już to wszystkie plaże, pewnie tutaj będzie pełno ludzi by było, gdyby nie to, że w tej chwili jest taka sytuacja taka, że no jest jednak ten okres troszkę chłodniejszy niż można było to przewidzieć. Na liczniku, tak jak wspomniałem, około 70-65 km, coś koło tego. Jedzie się dzisiaj świetnie, za chwilę się umyję w tej wodzie, wezmę się trochę ochlapię, schłodzę. No i pojadę dalej. No mam cały czas brak żywnościowy dzisiaj, to jest dziwne, no ale chyba pewnie te żelki dużo pomogą. Patrzę, czy mi roweru nie kradną, na rowerku mi nie kradną, ludzi praktycznie w ogóle nie ma. A więc ruszamy dalej do Kosewa, a potem już będziemy ruszać w kierunku Gniezna. Dobrze, mój rower spisuje się świetnie, ja czuję się w formie także dobrze, także to by było na tyle.
No, jeszcze spójrzmy na raz nad Jezioro Powidzkie, ale całkowicie z mniej znanej strony właśnie dla mieszkańców Gniezna i okolic. Cześć, cześć, tu Jacek. Dojechałem do mojego dzisiejszego punktu docelowego wyprawy. To jest Kosewo. W tej chwili średnia na liczniku około 22,30, ale ona jak gdyby bardzo ostatnio się zmniejszyła ze względu na to, że miałem pod górkę troszeczkę polnej drogi, a więc ta średnia mocno spadła. Co teraz? No otóż jadę cały czas praktycznie od Gierałtowa, kiedy miałem tutaj z boku Jezioro Powidzkie. Tam nic kompletnie nie było, w ani jednym miejscu nie można było praktycznie dojechać, a więc jeśli ta sytuacja to jeszcze przez kawałek się nie zmieni, po prostu pojadę dalej, po prostu uznam, że miejscowość zaliczona i tyle. Skieruję się na Smolniki, Anastazewo, Smolniki Powidzkie, no a potem już bezpośrednio do Powidzu na plażę, aby kupić, być może uda się kupić magnes. Jedzie się świetnie, teraz ten wiatr znowu ustał, więc za chwileczkę troszeczkę znowu podkręcę. Wezmę sobie jakieś picie, jeszcze przygotuję na drogę, bo się skończyło to, co miałem w bidonie, a więc wycieczka jak najbardziej udana, no aczkolwiek, tak jak mówię, tego cały czas brakuje, tego wigoru, około 200 km teraz, no dzisiaj, no to ze względu na pogodę, chociaż można było spokojnie wyjechać o tej 5, 6, no. Ale dobra, faktycznie cały czas nad Żninem, nad tymi rejonami tam cały czas pada, więc jesteśmy takiej, tu Gniezno powiedzmy, czy te trzy powiedzmy, bo jestem w sumie to dzisiaj jechałem tylko przez trzy powiaty, bo to powiat gnieźnieński, powiat wrzesiński, powiat słupecki, no nie wjadę do żadnego innego powiatu, nie ma takiej opcji. No i dlatego chcę tutaj, co jeszcze chcę powiedzieć, to, że tutaj bardzo dużo samochodów jedzie, no i jedzie się dobrze, pogoda dopisuje, jest ciepło, nie ma słońca, a więc idealna pogoda na jazdę rowerem. To tyle, trzymajcie się. Cześć, cześć, to jest Jacek. No, mamy krótkie wejście. Znajduję się w tej chwili na drodze, która łączy z tej strony i z tej strony bezpośrednio Anastazewo, czyli drogę 262, Smolniki Powidzkie z Powidzem przez Przybrodzin. No ta droga jest w pięknym stanie, po prostu tędy się jedzie wyśmienicie. No dla kolarzówki droga idealna praktycznie, no. Jeszcze najlepiej tutaj sobie wziąć, jak się jedzie kolarzówką, żeby opony zrobić grubsze, to wtedy się faktycznie pojedzie cudownie. No jest straszna ta droga, tak szczerze mówiąc. No jedzie się paskudnie. Ja sobie wszedłem tu na chwilę do lasu, bo tak zrobiło się potwornie duszno. No i mam cichą nadzieję, że do tego Gniezna ta burza mnie nie chwyci, bo ta burza to pewnie wisi w powietrzu gdzieś. Pełno robactwa tutaj łazi, po jakichś mrówkach wlazłem. Jakieś mrowisko cholerne, muszę stąd... Cześć, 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 tu ja Jacek. No właśnie jestem na drodze łączącej Smolniki Powidzkie z Powidzem. Przy tym pięknym asfalcie. Siedzi się tędy po prostu świetnie. Nie wiem, czy to wymija, czy jechać tym środkiem. Naprawdę tutaj jest skomplikowane. Asfalt się jeszcze gorszy. Po prostu dziura na dziurze. Wstyd. Powiat słupecki, wstyd, że taką drogę macie u siebie i to na tak ważnym odcinku turystycznym z punktu widzenia turystyki.
Także wydaje mi się, że za chwileczkę stąd wyjadę. Jakieś tutaj tak potrząsnąłem kolanem, nogą, bo jakieś robactwa mi tutaj obsiadły w bardzo dużej ilości. Wszedłem widocznie na jakieś mrowisko. No rzeczywiście jest potwornie duszno na dworze się zrobiło. Teraz to już naprawdę aż się prosi o burzę. No mam nadzieję, że ona nie spadnie do Gniezna, no ale potem może coś, może potem sobie padać. Dobrze, ja powoli ruszam. W tej chwili na liczniku no ponad 80 km. Ta średnia jest cały czas powyżej 22, 22, 30, a więc ona jest na takim... Jeśli dojadę z taką średnią do Witkowa, no to będzie super, to po prostu będę się naprawdę cieszył, że mi się udało osiągnąć. W tej chwili trzeba po prostu ostro pedałować, żeby tą średnią utrzymać. A więc jak gdyby ten rok, jak widać, przeznaczyłem na tą średnią, tak to jest też mój cel, żeby miałem możliwość jeździć powyżej 22. No jest to są niezłe średnie. No a zważając na to uwagę, że praktycznie 3 miesiące temu zacząłem sezon, więc jeszcze pamiętam, kiedy jechałem, kiedy było dosyć zimno. <clears throat> Wtedy jeszcze z kominarcem musiałem jechać w kominie. Potem przyszedł okres taki niedobry, kiedy nie można było za bardzo jeździć, jakieś tam się człowiekowi udawało jechać. No dobra, to by było na tyle, także powolutku ruszam dalej. Zawitam jeszcze w Powidzu na plażę, być może uda się kupić magnes na lodówkę. No i to by było na tyle. Żelki cały czas mam, ten głód przestał mi doskwierać. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że kolejne moje wejście was nie zanudziło, bo w sumie to tu nie ma nic, ja po prostu sobie tak się zatrzymałem, żeby wam kilka słów powiedzieć, że czuję się dobrze, że jedzie się świetnie, no i tyle, no. Trzymajcie się. No i teraz jeszcze mnie osa obsiadła. Dobra, trzymajcie się. Cześć. Piękne widoki na Jezioro Powidzkie z Powidza. Tutaj przynajmniej można dojść. No jest fantastycznie. Tutaj w Powidzu faktycznie ludzi pełno, ogródki czynne. To człowiek się nawet nie spodziewał kiedyś, że powie, że fajnie, że tyle ludzi, że można magnes kupić, że można iść nad jezioro, że ktoś tam chodzi. No jest super po prostu. Cieszy to, że tutaj ludzie chodzą bez maseczek. No jest po prostu... No i tutaj ta naprawdę, naprawdę człowiek może być zadowolony, tak? Że w ten sposób jest. Że nie ma tej pandemii, że to wszystko to, co złe, chyba jest już za nami. A co ma być, to i tak będzie, i tak będzie. Dobrze, krótko o trasie, mam 90 km na koncie. W sumie zaliczałem 90 km, ta średnia powyżej 22 cały czas. No i teraz będzie ostre piłowanie do Gniezna przez Witkowo, potem tradycyjnie z Witkowa skieruje się na Folwark, tradycyjnie skieruje się na Czuskowo i Nową Wieś, Kędzierzyn, Szczytniki Duchowne i tędy dojadę bez dokręcania kilometrów. Dzisiejszy wyjazd miał także taki cel, tutaj miałem objechać to jezioro właśnie Powidzkie. Ja oczywiście byłem tam, z tyłu widać takie budynki, ja tam to byłem, próbowałem do tego miejsca tam dojechać. No mniej więcej w tamtym miejscu, gdzie prosto się patrzy, no to jest ten właśnie Kosewo. No niestety nie udało się tam dojechać ze względu na to, że tam było wszystko prywatne i tam trzeba było 10 zł chcieli ode mnie za wstęp, więc paradoks, sytuacja powtórzyła się niejako z Błażejewka, ze środka wczasowego. Dobrze, to by było w sumie na tyle, co więcej miałem do powiedzenia. Kupiłem magnes i mogę do Gniezna już powoli wracać. Naprawdę jest tu przepięknie i naprawdę jest tu fantastycznie. Masa ludzi, także widać, że to wszystko żyje.
To by było na tyle i cóż, do zobaczenia chyba na ostatnim klipie dzisiaj, bo wejściu, no bo tutaj jak gdyby <clears throat> teraz standardową drogą, no teraz próbuję trochę podkręcić jeszcze sobie tempo. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia nad czystego Jeziora Powidzkiego, który Powidz leży, przypomnę, w powiecie słupeckim. Tak, a więc zatrzymałem się w Witkowie przy mojej słynnej ławeczce, której niestety już nie ma od tamtego czasu, od 2 lat. No ale raz sobie na niej usiadłem przy miejscu, gdzie zawsze się we Witkowie zatrzymuję i nigdy nie zatrzymałem się w innym miejscu. Ruch się zrobił w tej chwili na drodze krajowej numer 260 potworny, potężny, bardzo dużo samochodów jadących do Skorzęcina, do Powidza. Fakt, pogoda zrobiła się bardzo ciepło, się zrobiło, wyszło słońce. No a cóż mogę więcej powiedzieć? Za chwilę ruszam za chwilę już w kierunku Gniezna, w tej chwili na liczniku 104 km, średnia powyżej 22, a więc jest super. Jak dojadę na takie średnie do Kędzierzyna, no to będę naprawdę zadowolony, to będę mógł powiedzieć, że średnio powyżej 22 skończę. Ale teraz mnie czeka troszeczkę skrętu, no muszę gdzieś szukać tej niestety muszę szukać może, a może pojechać zwykłą drogą, no nie wiem, jeszcze podejmę decyzję, bo faktycznie ruch w drugą stronę jest no niewielki, a więc może chyba pojadę jednak może główną drogą po to, żeby jak najszybciej dojechać do Gniezna. Dobra, to by było w sumie na tyle z tej krótkiej opowieści. Nie wiem, tutaj w sumie troszeczkę mi się śpieszy, jedzie w tej chwili policja. Dobrze. Jest godzina gdzieś 14:40 i powoli czas ruszać do Gniezna. Każda wycieczka się kiedyś zaczyna i kiedyś musi skończyć. Moja wycieczka zaczęła się około godziny 8:30 i pojechałem kolejno przez Gębarzewo, następnie przez Nidom, Szczytniki Czerniejewskie, pojechałem przez Czeluścin, Sobiesienie, Grzybowo, potem pojechałem przez Staw, pojechałem przez Słupce, Gierałtowo, Kosewo, Anastazewo, Smolniki Powidzkie, Powidz, Witkowo i następnie pojechałem przez Trzuskołoń, Nową Wieś, Szczytniki Duchowne. Wycieczka praktycznie została zorganizowana na pniu, ponieważ wycieczka pierwotnie miała odbyć się gdzie indziej, jednak okazało się tak naprawdę, że opad deszczu, który miał się pojawić dziś w nocy, on rzeczywiście przyszedł. I tutaj trafność pogody ICM, więc bardzo ładnie zaplanowała. Natomiast w ciągu dnia już tych opadów deszczu nie było przewidzianych. Niektóre prognozy wręcz pokazywały bardzo ładną, słoneczną pogodę, która się właściwie zrobiła. No w związku z tym ten wyjazd zaplanowałem tak, aby wyszło to 120-130 km, po to, aby się praktycznie, no od 100 powiedzmy do 100, do 130 km, żeby się tutaj za bardzo nie przemęczyć, były to do pracy. Poza tym jest inna sprawa taka, że chciałem jechać koniecznie do Kosewa. No i to była idealna okazja, żeby to wykorzystać, żeby nie było trzeba o 4 rano wyjeżdżać z domu.
Tylko można było spokojnie wyjechać później. No cieszę się, że po raz kolejny wyjechałem także w krótkim rękawku, z niewielkim zapasem tutaj jedzenia, bo dzisiaj niepewne tego jedzenia poszło niewiele. Żelki są praktycznie już nie do jedzenia, bo są tak ciepłe. Picia poszło tyle, poszło izotoników samych około 1,5 litra. Zwykłego napoju troszeczkę jeszcze, no ale to taki powiedzmy wszystko w normie, więc jestem zadowolony. Natomiast co do formy, no średnia w tej chwili mam prawie 120 km na liczniku. Średnia jest blisko, dochodzi do 22 i 22,5. Ja nie wiem, pewnie skończę gdzieś w granicach 22-25, no bo tutaj przez Gniezno będzie trzeba przejechać kawałek i tam te zwolnienia. Natomiast ja na pewno nie będę dokręcał, więc to jest ten pocieszający efekt. No co jeszcze mogę powiedzieć o dzisiejszym? No wycieczka generalnie bardzo udana. Trzykrotnie w pierwszej fazie trafiłem na procesję. Troszeczkę kryzys mnie najbardziej złapał i to paradoks jest taki, że po przerwie w Słupcy, jadąc tam naprawdę w pewnym momencie miałem już dosyć jazdy. Potem gdzieś to powiedzmy się rozruszałem, nie było tak źle. Co do ruchu samochodu, no ten ruch samochodów dzisiejszy spory, rzeczywiście spory, w szczególności tu. Tyle, że wielokrotnie było tak, że to był ten ruch naprzeciwko mnie. Ten jeden odcinek od Słupcy do Gierałtowa, gdzie faktycznie te samochody jechały praktycznie ze mną wspólnie, no bo jechały tam nad jezioro Powidzkie. Natomiast no potem już tych samochodów było tutaj zdecydowanie było widać, w szczególności w Witkowie, jak tworzył się korek. To by było praktycznie na tyle mojego tutaj dzisiejszej wycieczki. Cieszę się, że byliście ze mną, cieszę się, że żeście oglądali tę subskrypcję, macie subskrypcję, oglądaliście dzisiejszy film. Cieszę się, że zaglądacie na mój kanał na YouTube. A ja myślę, że kwestia kamery sportowej, o której tak tutaj mówię i mówię, to jest kwestia przyszłego roku i to taka realna kwestia. Cóż jeszcze można powiedzieć? No to by było praktycznie... Stoję sobie... Aha, właśnie nie zatrzymałem się przy tablicy Gniezna, postanowiłem zatrzymać się tutaj troszeczkę przed Gnieznem z 5 km. No jest to spowodowane tym, że nie chcę po prostu robić w samym Gnieźnie potem zamieszania z tablicą. Ja już miałem ostatnio przypadek, kiedy trzykrotnie nagrywałem film, bo co po chwilę ktoś jechał, no tu rowerzystów też jest sporo. No ale mam nadzieję, że tutaj ci powie, ale nie aż tyle jak tam, nie mam takiego powiedzmy, nie robię wokół siebie sztucznego zamieszania, którego ja bardzo nie lubię robić. Dobrze, to by było na tyle. Cieszę się, żebyście, powtarzam, byliście ze mną, oglądaliście ten film, przejrzeliście te klipy. Mam nadzieję, że was zachęciłem do tej przejażdżki. W sumie wyjdzie około 125 km. No i to by było na tyle. Spokojnego, do zobaczenia na kolejnych filmach. Jedzie kolejny rowerzysta lub rowerzystka, a więc pora tutaj też mi odjeżdżać, bo robi się godzina. Jest w ogóle godzina 15:30, na dworze w granicach 24 stopni. Praktycznie nieodczuwalny wiatr, to warto dzisiaj podkreślić, ten wiatr był praktycznie nieodczuwalny. Cały czas jechałem, wydaje się być z wiatrem. Trzymajcie się. Cześć, pozdrawiam, Jacek.